Witajcie, z tej strony thekruk666. Witam Was w takim luźnym odcinku. Dzisiaj chciałem Wam pokazać program The Games Factory. Tak, jest to program, na którym zaczynałem w ogóle tworzenie gier. Tak, to jest tak jakby wcześniejsza wersja ClickTeama. Tak, nie wiem dokładnie, która z kolei. Ja zawsze myślałem, że to była pierwsza wersja, ale okazało się, że chyba nie. Dobrze, a więc to był jeden z moich pierwszych programów, tak. To był mój pierwszy program, w którym tworzyłem gry. Tak, może opowiem, jak to wyglądało. Otóż może opowiem, jak w ogóle znalazł się w moich rękach. Tak więc będąc gdzieś w klasie czwartej, piątej podstawówki, nie wiem, ile się wtedy ma lat. Dobra, więc sobie obliczyłem, ile wtedy powinienem mieć lat, czyli będąc w czwartej, piątej klasie, to tu powiedzmy tak 12-13 lat, 11 może, tak coś koło tego. To wtedy gdzieś wszedłem w posiadanie tego programu. Tak, a więc byłem kiedyś w odwiedzinach u takiego kolegi, u którego jeszcze nigdy nie byłem i zauważyłem tam, że on miał takie pudełko jakby z płytami, z grami z różnych takich gazet. Tak, i on wtedy stwierdził, że mogę sobie wybrać tam dowolną płytę i mogę ją kupić za 2 złote. Tak więc ja tam sobie przeszukałem to pudełko, wybrałem sobie parę płytek. Jedna z nich była taka, nie wiem, jak są takie płytki z Komputer Świat, tam jest ich dość... Tam są takie pakiety programów. Ja wtedy, kiedy to kupowałem, w ogóle nie widziałem, że na tym było Games Factory. Tak dopiero w domu, jak to przeglądałem, patrzę, program do tworzenia gier. I stwierdziłem, że to musi być ciekawe, tak więc odpaliłem i pokazało mi się takie okienko, jak tutaj widać. Tak więc to jest The Games Factory, tak, ten program, na którym zaczynałem wszystko. Sprawdźmy, jak on tu wygląda, zobaczmy, jakie tutaj nam rozdzielczości są dostępne. Tak więc, jak widzicie, nie ma żadnej takiej rozdzielczości 16:9. Tak, same takie proste. Zobaczmy, co tutaj dalej jest. Takie standardowe przejścia. Tak, wejdźmy tutaj do poziomu. Tak jak widać, ten edytor poziomu taki tutaj jest dosyć standardowy. Tak, tutaj mamy obiekty jakieś. Ja tam pamiętam, w tej mojej wersji miałem tu o wiele więcej tych bibliotek z gotowymi obiektami. Tak, sprawdźmy, co tu jest. Możemy sobie wstawiać.
Jakieś statki tutaj. Zobaczmy w ogóle, jakie tutaj obiekty możemy wstawić, tak? Tak jak w naszym clickteam Fusion mamy całą listę obiektów, tak tutaj mamy, zobaczcie, szybkie tło, tło, obiekt aktywny, licznik, wynik, życia, rekordy, plik INI do zapisu, tutaj jakieś takie tekstowe rzeczy, tak, możliwość wstawienia multimediów i brak pluginów, tak, ja w tamtych czasach jeszcze tak za bardzo dostępu do internetu nie miałem, więc żadnych pluginów nie mogłem sobie ściągnąć. Tak więc tak to wyglądało. Wstawmy sobie obiekt aktywny. Jak widzicie, nie ma jeszcze tego takiego standardowego diamencika jak w clickteam Fusion. Tak, możemy mieć tylko te podstawowe animacje i tylko 4 własne. Tak, w ogóle tutaj ten edytor, zobaczcie. Kolor przezroczysty, to taki szary, jak tu widzicie. Nie można w ogóle kółkiem myszki przybliżać. Tak, co jest w ogóle dziwne. Zobaczmy w ogóle, jaki to ma rok produkcji. Tak, tutaj 96. Nie wiem, czy to jest rok produkcji, czy powstanie tej firmy, czy co. Nigdy nie wiedziałem, co te daty tu oznaczają w tych szczegółach, ale no powiedzmy, że ten program jest rok młodszy ode mnie. Tak więc. No, ale co jest najlepsze, co było najlepsze w tym programie, to możliwość tutaj, nie możliwość, tylko to, że edytor zdarzeń tutaj jest po polsku. Tak, było spolszczenie do tego programu, co na pewno ułatwiło mi jego naukę. Tak, może otworzymy sobie plik SpaceZog, ten, który ostatnio tutaj prezentowałem na kanale. Tak, w ogóle przez tą grę, bo zauważyłem, że mam do niej plik z grą, tak, z projektem, tak więc postanowiłem sobie poszukać w internecie Games Factory. Po prostu wpisałem w przeglądarkę The Games Factory po polsku i wyskoczył mi link do pobrania, tam gdzieś w jakimś filmiku YouTube. Ok, zobaczmy sobie, jak to w ogóle działa tutaj. Tak więc taki poziom w tej grze miał 35 eventów, co jest w ogóle no bardzo mało, czyli bardzo dobrze, bo gra jest zoptymalizowana. Tak, ale tu za bardzo nic skomplikowanego i tak nie ma. Tak, po naciśnięciu klawisza spacja na przyciski, tutaj kolizje z przeciwnikami, same proste rzeczy. Ale popatrzcie, to wszystko tu jest po polsku, co na pewno dla mnie, dla początkującego twórcy gier było bardzo dużym ułatwieniem tutaj, żeby ogarnąć ten program. Tak, i tutaj jest wiele mechanik, które stosuję do dzisiaj.
Tak, na przykład tutaj to zawracanie przeciwników, to wszystko. Tak, większość z tych mechanik stosuję do dzisiaj. Tak, w ogóle zawsze wiem, że tutaj fajne przykłady były gdzieś w tych plikach, w tym programie. Obejrzyj przykłady. Otworzy mi się coś? Chyba nie. Spróbujmy coś tu otworzyć, wyszukać. Tak, tutaj Games. Tutaj jest pusty projekt. O, tutaj mamy jakieś przykłady. OK. Tak, spróbujmy to odpalić. Co tu mamy? Gry, tutoriale, techniki, quizy. Tak, zobaczmy sobie tutoriale. Możemy sobie odpalić jakieś gry. Tak, ale ja bym chciał to sobie tak normalnie otworzyć. Więc to sobie zamkniemy, otworzymy. Tutaj chyba są tutoriale. Ok, tak więc mamy pierwszy tutorial Space. Tak więc jak widzicie, tu wszystko jest po angielsku. Ale mi to kiedyś nie przeszkadzało, jak jeszcze angielskiego nie umiałem, po prostu sobie wszystko tu sprawdzałem, testowałem, co się stanie, jak to wyłączę, co się stanie, jak do swojej gry dodam takie eventy, jak to będzie działać. Tak więc tak się tu uczyłem, to odpalmy grę, sprawdźmy, jak działa. Tak jak możecie słyszeć, możemy tutaj odtwarzać tylko jedną próbkę naraz, tak więc jeśli słychać wybuch i nacisnę strzał, to dźwięk wybuchu się wyłącza. OK. Tak, sprawdźmy dalej, co tu mamy z tych gier stworzonych przez twórców. Tutaj jest ta łódź podwodna. Pamiętam, że ten program mnie nauczył tego, żeby używać w grach hitboxa takiego. Tak, czyli tutaj mamy ten nasz hitbox, a tutaj jest łódź, bo pamiętam, tutaj w poradniku było... Nie, tu nie ma opisu akurat. A pamiętam, był taki opis, że ten kolider jest tu konieczny, ponieważ nie chcemy, żeby bąbelki wydobywające się z łodzi podwodnej kolidowały tutaj z bombami. Tak, odpalmy to sobie. W ogóle popatrzcie na to. Jakie to piękne. Jakie to są dla mnie wspomnienia.
No i wygrałem, dobrze. Otwórzmy sobie jeszcze jakąś grę. Tak, tutaj chyba Kung Fu było śmieszne, pamiętam. Nigdy nie rozumiałem, o co tutaj chodzi. Czemu to takie małe jest? Tak więc widzicie, prawie tak dobre jak Tekken, Mortal Kombat i Street Fighter razem wzięte. Dobra, zabili mnie, ale to nic. Tak, zobaczmy, czy coś jeszcze tu ciekawego mamy z tego, co nam twórcy przygotowali. Tak, odpalmy sobie. A to taki znany typ gier. Dobrze, zobaczmy. Tutaj też mamy wszystko ładnie opisane. Coś jeszcze nam tu zostało. Point, coś tam. A, czyli strzelanie. Tak, sprawdźmy. Tak, możemy nawet przez ściany strzelać. Tak jak widzicie, tak to na początku wyglądało. Czy zostało coś jeszcze tu ciekawego do sprawdzenia? Chyba nie. Mamy jakiś quiz. Dobrze, to zróbmy sobie jeszcze ten quiz. Uruchom grę. Dobrze, to klikniemy myszą, tak jak nas proszą. Jaki jest najlepszy sposób, żeby sprawić, żeby pies usiadł? Umieścić 10 ton ciężaru na nim, powiedzieć siad, zaoferować jedzenie. Nie, chyba powiedzieć siad. Jaki jest najszybszy Rozmiar okna dla użytkowników Windowsa 1.3.1? <laughs> Nie mam pojęcia. Nie będę strzelał, że to... No to już są nawet czasy, których ja nie pamiętam, więc czasy Windowsa 3.1, nawet nie wiem, jak to wygląda. Który obiekt jest używany do użycia gier platformowych, tak? Który obiekt jest użyty, żeby zrobić platformy w grach, tak? Czyli backdrop. Dobrze. Gdzie są ustawienia siatki? W edytorze poziomów chyba, tak? Który obiekt jest użyty w event edytorze, żeby scrollować ekran w grze? Chyba storyboard object. Dobrze. Dlaczego jest dobre przechowywanie eventów w grupach? Żeby mieć porządek, żeby nie były, bo się robią samotne. Ułatwia to konstrukcję. Nie wiem, tu bym strzelał pomiędzy pierwszą i ostatnią opcją. Żeby był porządek, czy żeby upraszczać sobie. Chyba żeby upraszczać sobie. Dobrze. Jak blokować obiekty w poziomie, w edytorze poziomów? Użyć superglue w preferencjach obiektu, czy w preferencjach edytora. Chyba obiektu. Jednak nie. W edytorze. Dobrze. Dlaczego 16 milionów kolorów jest lepszym wyborem nie jest tak dobrym wyborem dla robienia gier? Tak, chyba używa zbyt dużo pamięci jak na tamte czasy. Tak, więc to chyba będzie poprawna odpowiedź, bo monitora chyba to nie popsuje. Który ekran edytora musi być... Potrzebujesz, żeby wstawić obiekt do obszaru gry? Chyba tutaj level editor. Dobrze. Jak zrobić ducha? Narysuj w Paincie, zmień animację, użyj preferencji obiektu. No chyba w preferencjach by były opcje przezroczystości. Dobrze. Wyniki. Zdobyłeś 8 na 10 punktów.
Tak, czyli mam tu jakąś wiedzę na temat Games Factory. Tak więc to chyba by było na tyle, tak więc w tym tutaj poradniku, nie poradniku, w tym odcinku, w tym filmie pokazałem wam, jak tutaj wyglądał ten stary program, w którym kiedyś tworzyłem gry. Tak więc wiecie, jak to wyglądało. Ja byłem samoukiem, tak więc ten program tutaj sam starałem się rozgryźć. Na pewno to, że był po polsku, dużo ułatwiło. Więc jeśli chcecie sami się go nauczyć, tak, bo to myślę, że to byłby dobry trening. Jeśli czekacie, nie wiem, na promocję Clickteama albo coś, to możecie sobie poszukać w internecie i wpisać The Games Factory po polsku i tam wam jakiś link powinien wyskoczyć. Ja tak przynajmniej to znalazłem bardzo szybko, tak więc to chyba by było na tyle w tym odcinku. Z tej strony był thekruk666 i dzięki za obejrzenie i to wszystko. Dziękuję.